Lat, tu mieszkam trzydzieści cztery lata i widzę zawsze z domu, z okna szyb kopalni Sośnica. Nie wyobrażam sobie, że tej kopalni nie będzie. Dlatego przede wszystkim dziękuję wam, tym protestującym na dole. Wczoraj to samo mówiłem na Brzeszczach wieczorem. W grudniu jeszcze, jak tam spotkaliśmy się, powiedziałem, że Solidarność was nie zostawi, ale wy jesteście potrzebni nam, bo my jako działacze związkowi robimy, co możemy. Ale bez was nie znaczymy i nie zrobimy nic. Nie tylko bez załogi, bez tych załóg, tych czterech kopalń, ale także bez mieszkańców. I my to na Śląsku doskonale rozumiemy i widzimy, co się dzieje. Moi drodzy, jak wiecie, do późnej nocy Sejm obradował. No i idzie to wszystko w tym kierunku, jak sobie oni zaplanowali. Tylko najbardziej przykre to, że posłowie tu, posłowie śląscy, posłowie Platformy Obywatelskiej i P S L u, a także posłowie Małopolski, bo przecież kopalnia Brzeszcze leży w Małopolsce, idą w zaparte. A najbardziej jest przykre to, że osobami wiodącymi, żeby ta ustawa o likwidacji kopalń Sośnica-Makoszowy, Pokój, Bobrek Centrum i Brzeszcze są posłowie z Gliwic, tak jak poseł Brzezinka, tak jak poseł z Jastrzębia Gadowski. To jest najbardziej przykre, co nas mogło spotkać. Ale, ale my doskonale o tym wiemy, że to jest ten moment, w którym my się nie poddamy. Tylko tak jak wczoraj mówiłem w Brzeszczach, tak jak proszę was, jeszcze raz dziękuję, patrząc na was, tych, którzy protestują na dole. Bo ja sobie nie przypominam takich długich protestów, nawet w Polsce powojennej, żeby tyle dni ludzie protestowali na dole. Pamiętam w stanie wojennym, kopalnia Piast, dwa tygodnie. Ale tu tysiące ludzi protestuje na dole. A ci sobie tam w Warszawie jaja robią. I kompletnie się tym nie przejmują. Dlatego my jesteśmy z wami. Wczoraj Międzyzwiązkowy Komitet w Katowicach obradował, przedstawił kolejną propozycję, wysłał do tych urzędasów do Warszawy, czekają na propozycję rozmów. Wczoraj się zebrał sztab O P Z Z-u na Śląsku, jutro jest Komitet Krajowy Solidarności. We wtorek będzie wspólny, jeżeli nic się nie zmieni, wspólny komitet wszystkich związków zawodowych krajowych. Co dalej z protestami tu na Śląsku podejmował będzie tutaj decyzję sztab regionalny, a międzyzwiązkowy, co będziemy robić w kraju, będziemy podejmować we wtorek razem z Solidarnością, O P Z Z-em i Forum. Musiałem powstrzymywać kolejarzy, bo chcieli już wchodzić w akcję protestacyjną. Także jedno wam powiem. Tysiące maili, tysiące es em esów, pozdrowienia od stoczniowców. Mówi: Piotr, przekaż, bo nas oszukali. Zostaliśmy bez stoczni, bez niczego. My jesteśmy z nimi, jeżeli potrzeba, to przyjedziemy.
I to jest, moi drodzy, ten moment. Ja dziękuję mieszkańcom Gliwic i wszystkim, i samorządowcom, którzy też są z nami. To jest po raz pierwszy, moi drodzy, bo tak zawsze byliśmy sami. Wiemy, że mamy rację, bo wy niczego nadzwyczajnego nie chcecie. Chcecie pracy. Mówią o odprawach. W nosie macie te odprawy, żadnej jałmużny. Chcecie pracy i płacić podatek dochodowy na te państwo, nic innego i utrzymywać swoje rodziny.
Brawo!
I nie podzielą nas na górników dołowych, przeróbkę, administrację.
Wszyscy razem!
Wszyscy razem. Dlatego, moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Tym, którzy protestują, tym, którzy będą dołączać się do protestu. O jedno was proszę. Oni to dzisiaj w nocy przegłosują, to jest więcej niż pewne. Ja już puściłem zdjęcia tych ludzi poprzez Twitter, poprzez naszą stronę internetową, na stronie Sprawdzam Polityka. Tam jest wszystkich, wszyscy są ci posłowie ze Śląska, którzy zobaczymy, jak się zachowają wieczorem. Czy zdradzą Śląsk, czy zdradzą górników. To się okaże za paręnaście godzin. Później pójdzie do Senatu, później do prezydenta. Ale cały czas jesteśmy gotowi do negocjacji. Koledzy czekają w Katowicach, w swoich organizacjach, są gotowi na telefon wsiąść i rozmawiać. Ale warunkiem jakichkolwiek rozmów jest zaniechanie likwidacji tych kopalń. To jest warunek. Może być restrukturyzacja, ale nie likwidacja. I nie będzie narzędziem do likwidacji, do restrukturyzacji likwidacja czterech kopalń. I więcej niczego nie żądamy. Także, moi drodzy, trzymajcie się, jesteśmy z wami. Przed chwilą miałem telefon od rolników z Wielkopolski. Chcą przyjechać w sobotę, niedzielę. Chcą dać tyle, ile mają. Mówią, przywiozą dwa tysiące kiełbas, ileś chleba. Mówi, szefie, przekaż, bo u nas jest paranoja. Nam chcą zabierać ziemię, grunty, bo chcą tam robić kopalnie odkrywkowe. Czyli tu chcą zamykać, a nam likwidować miejsca pracy, nam zabierać tam ziemię i robić kopalnie odkrywkowe. Tu kilkanaście kilometrów dalej, w Orzeszu, wiecie, już niedługo będzie powstawać duża kopalnia. Tam jest już po odwiertach. Wiecie, ile tam jest węgla? Więcej niż na Budryku. Od miliarda do miliarda dwieście milionów ton węgla. Będą wydobywać około trzech milionów ton rocznie. sześćdziesiąt procent koksującego, czterdzieści procent energetycznego. To jest jakieś szaleństwo to, co robią. Nie można brać pod uwagę ekonomii, że mówi się na dzień siódmego stycznia kopalnia jest nierentowna, to ją zamykamy. Wy lepiej wiecie, jaki to jest cykl. Po to została powołana kompania węglowa, że dzisiaj ciągną te do przodu, jutro kolejne. Pamiętacie, duży pożar u was na Sośnicy. Jakbyście nie byli w strukturach kompanii, to by była trudna sytuacja. Po to się jest w takiej strukturze.
Ale oni tego kompletnie nie rozumieją i to kompletnie nie interesuje. Dlatego dziękuję wam bardzo za wszystko. My jesteśmy z wami, ale o jedno was proszę, wy nas nie zostawiajcie, bo my jesteśmy silni waszą siłą. I my zrobimy wszystko, co do nas należy, bo my jesteśmy dla was i my to rozumiemy. Bo wy nas pod wybieracie, a oni w Warszawie odwrotnie. Oni mają władzę sprawować w imieniu społeczeństwa, a nie przeciwko swojemu społeczeństwu. A robią inaczej. Szczęść wam Boże, dziękuję wam bardzo. Moi drodzy, tu nie ma za co dziękować, ja wam dziękuję. Także trzymajmy się razem, bo i nie mamy innego wyjścia. Damy, damy.
Słuchajcie, to co dzisiaj, to co dzisiaj powiedziałem na ruchu Makoszowy. Przygotujemy taki, takie banery, takie hasła. Górnik pracuje, górnik głosuje, ale nigdy na P O i P S L.
Ja mam taki apel. Dzisiaj o piętnastej spod kopalni Makoszów, spod pomnika, wyruszamy pod biuro poselskie do centrum Zabrza. Także wszyscy, kto może, proszę przekazywać dalej i też pomóżmy tam Makoszowy, a jutro tutaj też będą, z tego co wiem, takie akcje. Także musimy łączyć się jakoś tak na oba te ruchy, żebyśmy to wybronili tę naszą kopalnię.
Jak pokażemy, że nas jest mnóstwo, to się rząd przestraszy. Taką mamy nadzieję. Dobrze, słuchajcie, teraz tak. Pójdziemy jeszcze do komisji zakładowej i Piotrek będzie rozmawiał przez telefon głośno mówiący z kolegami, którzy zostali protestować na dole. Na tą chwilę tyle komunikatów. Jutro, jutro o piętnastej organizujemy marsz. Przygotujemy ulotki, wyłożymy je. Każdy jutro będzie wiedział, co się będzie działo, gdzie będziemy szli, jaką trasą. Dokładne informacje podamy w ulotce. Dzisiaj pracownicy administracji to też pracownicy kopalni. Nie zapominamy, jak wiecie, jak wiecie, nie zapominamy. Piotrek, Piotrek wam mówił, nie dzielimy pracowników. Słuchaliście go dokładnie, powiedział, nie dzielimy na dołowców, na przeróbkę, na powierzchnię. Powiedział to wam wyraźnie dzisiaj. Załoga przedsiębiorstwa jest jedna. I tu nie ma różnicy. I chyba ostatnio przy podziale tych kwot daliśmy wam to dokładnie odczuć. Wszyscy równo.
I nikt na nikogo się nie obraża. Nie ma już podziału. Dół, przeróbka i reszta świata. Jest jedna załoga, jest jedna kopalnia. Możecie mieć do mnie pretensje, ale tak jak...
Moi drodzy, tworzycie jeden organizm. To jest tak jak do niedawna, jak był ten strajk lekarzy. Mówiło się tylko o lekarzach. Doskonale o tym wiecie, że w służbie zdrowia liczy się także personel pomocniczy, pielęgniarki salowej, nawet ten konserwator w szpitalu. To jest cały organizm. Kopalnia też nie będzie funkcjonować tylko jak będą sami górnicy dołowi. To wszystko jest jeden organizm. Wy tu jesteście razem. Będą wrzucane szczury, żeby was podzielić. Nas w kraju podzielić. Bo oni myśleli, że uderzą i, i powiedzą pasi brzuchy związkowe i kryzysi, i kryzysi górniczy, co, co zarabiają po siedem tysięcy. Widzieliście w T V N-ie, nawet taka stacja nieprzyjazna zrobiła badania. Prawie siedemdziesiąt procent społeczeństwa jest za górnikami, za tym protestem. I my doskonale wiemy, że się podzielić nie damy. A jak macie jakieś takie informacje, to nie trzymać je, tylko przychodzić i mówić. Antek, czy Zdzichu, czy Kowalski mówił, że administracja nie. I wtedy się bierze taką osobę, bo będą miączyć, będą przychodzić, będą miączyć. I nie ma co tego trzymać w sobie, tylko przyjść i mówić w oczy. I wtedy się zrobi konfrontację, bo my musimy już tak działać. To jest tak jak w stanie wojennym czy za komuny. Wrzucali swoich szpicli, którzy będą napuszczać jednych na drugich. Rozummy to. I takich ludzi trzeba weryfikować, przychodzić. Mówiłeś to? Nie. To kopaj i spadaj stąd. I tyle. Bo inaczej, słuchajcie, nie damy. Tu jest nas mnóstwo i będą wrzucać takie szczury, żeby nas skłócić.
Słuchajcie, ja mam jeszcze jedną prośbę, bo nad tymi protestami czuwa sztab i prosiłbym o jedną rzecz. Jeżeli my nagłaśniamy, że w manifestacji biorą udział wszyscy, idziemy bez różnicy, plus mieszkańcy i, i dajemy plan, to realizujmy ten plan od A do Z. Dobra? Żeby nie było, że ja chcę to, ja chcę to. Ktoś zaplanował, tu idziemy i to robimy. I robimy to jednakowo. Słuchajcie, na cechowni pokój, pokój obietnic numer dwanaście był postawiony organ. Już organ zniknął. Zrobimy nowy. No, zrobią, przeniosą pracownicę do innego pokoju. Tylko dajcie cynk, że takie coś robią. Mamy informacje już inne, ale to przekażę Piotrowi, bo najprawdopodobniej. Tak, także apelowaliśmy, apelowaliśmy do was wyraźnie. Nie uciekajcie jak szczury z tonącego okrętu. Są pracownicy, którzy chcą. Mam informację, że są tacy. Są. Chodzą i mają podpisane. I mam.
Dojdziemy, znajdziemy i będą. Już uciekają pokątnie. Jak nie przez pokój dwanaście, to inaczej, nie? Obejściem. I tak, za, tak to, tak wygląda, taką mamy załogę. Jeżeli dzisiaj nie będzie jedności tutaj, to wam powiedziałem, na masówkach i wszędzie, zamiotą nas, zlikwidują.
Ja mam do Was jeszcze jedną prośbę, bo ci, którzy rzeczywiście próbują się alokować, musimy wiedzieć o jednym, że dzisiaj się alokują, mają pracę jeszcze na dwa miesiące, może pół roku, za pół roku może spotkać ich to samo. Także pamiętajmy o jednym, że jeżeli tu będzie, nie będziemy się trzymać razem, to automatycznie wszyscy po kolei sznureczkiem, takie domino poleci i wszyscy będziemy y, bez pracy. Mało tego, y, było nie było, nie wiem, każdy z nas ma chyba takie samo odczucie. Chcą z nas zrobić niewolników, białych niewolników, a nasz kraj zbyt, żeby był zbytem dla Zachodu i Wschodu. No to, to trzeba przyznać i musimy mieć naprawdę oczy i uszy otwarte. Dziękuję.
Proszę Państwa, tak jak tu mówił przewodniczący Solidarności i to, co mówił Andrzej tutaj, ja powiem krótko. Ten, który się podpisuje i chce tam iść, to nic nie robi innego, jak zamyka tą kopalnię. Nic nie robi innego, jak zamyka tą kopalnię. Jeżeli on się decyduje tam iść, to on zamyka. Czyli on z wami współpracuje w temacie takim, że mówi ładnie, pięknie do ciebie, a bokiem się chce ulokować gdzie indziej. Nie ma zgody na takie coś. Torpedujcie to i da, mówcie to na dole i wszędzie. Zgłaszajcie to do nas, my to se sprawdzimy. Ja powiem prosto, ten, który podpisuje dokument, zamyka tą kopalnię. Nie jest wart godności górnika, tak jak górnik mówi sam sobie, jestem odważny, twardy i mężny, ale też są niektórzy, którzy pokazują swoją słabość. Zróbmy tak, żeby im wytłumaczyć. Wytłumaczyć im w sposób prosty. Kolego, pisząc ten dokument, zamykasz nas, zabierasz nam chleb. My nie będziemy tych drzwi zabijać czterdzieści razy, bo tam też panie pracują. Dzisiaj byłem, chciałem zabić, do, zabić te drzwi. Panie mi powiedziały, że muszą pracować. Ale jak do tego dojdzie, no to szkoda tych pań, bo one są nic niewinne, my ich zabijemy, oni też mają swoje potrzeby. Czyli mówcie wszystkim, zamyk, podpisując dokument, zamykasz kopalnię i to jest najważniejsza rzecz.
Ja, proszę Państwa, jeszcze parę słów powiem. Tutaj zobaczcie, co się teraz dzieje, kto nas wspiera. Przyjechał cały szef Solidarności, pan Piotr Duda. Czyli zależy im na górnictwie. Powiedzieli wam, jak będą nas bronić, czyli dodawają wam otuchy. Czyli widzicie sami.
Przyjeżdżają do nas, wspierają nas. Wczoraj był mój szef, Bogusław Ziętek, też nas wspierał, żebyśmy całą siłą razem byliśmy, bo słyszymy, jesteście nerwowi, wy pracownicy przede wszystkim, którzy na dole protestujecie. Zobaczcie, szefowie do was przyjeżdżają, wspierają was sercem i duchem i mówią wam, co zrobili ze stocznią, co zrobili z rybakami. Rybacy już przyjeżdżają na Śląsk nas wspierać. Tu słyszałem od szefa Solidarności, powiedział, rolnicy przyjeżdżają, bo P G R-y polikwidowali. Zobaczcie, jak tam wygląda. Nie możemy się zrobić. Naprawdę ja dziękuję, że Piotrek przyjechał i dał drugi. Rozumiesz? Z tych szefów, to jest pierwszy szef. Przepraszam, pomyliłem się. To jest pierwszy szef, ale druga osoba z central przyjeżdża i nam daje otuchy. Otuchy. I ja już teraz mam coraz bardziej większą walkę. Determinację do walki, żeby nie pozwolić tym skurwysynom, żeby nam zamknęli tą kopalnię. Trzeba mówić. To co samo powiedziałem, tam jak byłem na rozmowach, prosto w oczy wszystkim w telewizji, że my nie jesteśmy pajacami. Bo klaun się lepiej zachowuje w cyrku, jak oni się zachowali w ostatnich dniach i się zachowują do tej pory. Panowie, naprawdę, nie poddawajmy się. A tych dwóch panów, co dał dyrektor Mendakiewicz zgodę, to są z M D trzy. Wiceprzewodniczący Związków Maszynistów Wyciągowych, pan Jurgielewicz, trzy na przeniósł na Bielszowice. Walę z imienia i nazwiska tak jak chcecie. Na Bielszowice. A Związek Maszynistów Wyciągowych niech se rozliczy. I niech powie, czy przenoszą ludzi na inne kopalnie, czy walczą za kopalnią Sośnica-Makoszowy. Jeżeli nie, to niech związek wypierdala z tej kopalni. Bo my takiego związku nie potrzebujemy. Bo nie po to taka szycha przyjeżdża ze Solidarności, daje nam otuchy, mówi, co się dzieje w kraju. A jak szczury spierdalają. Podwody. Nie wiem, co się dzieje. I takich ludzi trzeba rozliczać. Ja jeszcze raz dziękuję, panie Piotrze, za otuchę i że nas wspieracie i za to, że jesteście z nami. Serdeczne dzięki.
Słuchajcie, ja powiem jeszcze tylko tyle. Słuchajcie, i Boguś, i Boguś Ziętek, i Boguś Ziętek, i ja, i wszyscy my jesteśmy dla was, a nie odwrotnie. Żeby to było jasne. Tu nie ma za co dziękować, ja tu jestem po to, bo to jest moim obowiązkiem i tyle. Nie tylko jako szefa związku, ale przede wszystkim także jako mieszkańca tego miasta i tyle. I człowieka, który rozumie jedno, że ja przeżywałem ten dramat, Z Hutą Gliwice siedzieliśmy, okupowaliśmy przez dwadzieścia ponad dni dyrekcję, siedzieliśmy. Też zaś niektórzy członkowie komisji zakładowej zostawili sami jak szczury. Uciekli. Myśmy siedzieli do końca. Przynajmniej, żeby ludziom załatwić odprawy, żeby sobie wykupili mieszkanie zakładowe. I też zaś niektórzy zdradzili. Później klękali w kałużach i przepraszali, że zostawili załogę. I tu musicie być jednością i razem. Ja wiem, co to jest. Także dziękuję wam bardzo i trzymajmy się razem.
Dziękujemy, Piotrek.